Cześć, Damian Nowaczyk, Nowa Jakość Rozrywki, IMPREZJA też przy okazji. Witam serdecznie i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat bezprzewodowego DMX-a. Ostatnio był odcinek na temat bezprzewodowej transmisji dźwięku, której używam, jakiej używam, jakiego sprzętu używam, to wszystko macie w tamtym materiale, w tym materiale i pod tym materiałem także linki do sprzętu, którego używam. Nie jest to lista rzeczy, które Wam proponuję kupić, które musicie kupić. Są to dwa rozwiązania, które używam i tu uwaga, używam ich jednocześnie. Dlaczego używam dwóch zestawów, dwóch różnych zestawów, a nie jednego, to dowiesz się z tego filmu. Jeden zestaw to Blue DMX od Sigma, Sigma Light Magic, zawsze mówię, bo ze sterownikiem do świateł mi się to kojarzy. Polska firma z Krakowa, która produkuje bardzo dobrej klasy sprzęt do sterowania światłem. Sprzęt, który jest wykorzystywany nie tylko przez DJ-ów, ale także i na realizacjach typu stadiony, świetnie sobie bezawaryjnie daje radę. Jest to bardzo dobry sprzęt, czego nie można powiedzieć o chińskich płytkach od Mainframe, których też używam w swojej pracy. No i nie są to dobre rozwiązania, ale też ich używam. Wiem, teraz pewnie już chcesz napisać, że masz taką płytkę i u Ciebie działa i Ty nie widzisz problemu i nie wiesz, czego ja się czepiam. Oczywiście <laughs> Twoje prawo. Ale pozwól, że opowiem Ci ze swojego dwuletniego doświadczenia z tymi płytkami, jakie są problemy, jakie są ich wady i dlaczego używam akurat dwóch zestawów do transmisji bezprzewodowej jednocześnie. No więc tak, przede wszystkim, jeżeli chodzi o oświetlenie, najczęściej używam rampy. Jeżeli używam rampy, to zwykle podłączam ją kablem lub też montuję ten jeden odbiornik od bezprzewodowego DMX-a na rampie, nadajnik na konsoli i chociaż ten jeden kabel oszczędzam. Jeżeli mam totemy z głowami, to tak samo w głowy wpinam sobie te odbiorniki i reszta instalacji jest już wykonana w słupie i podpinam para, podpinam sobie głowę i wszystko ładnie śmiga. Do tego używam Blue DMX-a, dlatego że jest bardzo dobry i przez kilka lat używania nie napotkałem na żadne trudności, żadne problemy, żadne przeskoki, żadne zawieszenia się systemu, czy była przerwa w dostawie prądu, czy jakiś tam inny problem, to zawsze działało. Czasami tylko zdarzał się taki moment, gdzie zaobserwowałem, że podczas na przykład stania głowy w miejscu robił taki chwilowy przeskok. Ten przeskok oznacza, że <clears throat> przez chwilkę była mała przerwa w dostawie sygnału po Wi-Fi i głowa planowała wrócić do swojej bazowej pozycji. Taki minimalny tylko tik kilkukrotnie zauważyłem na tym sprzęcie i to wszystko. W przypadku, kiedy testowałem sytuację na sprzętach chińskich, no była to tragedia.
I tutaj nie wiem, czy trafiło mi się 45 wadliwych płytek, czy trafiło mi się 45 źle wlutowanych płytek, czy trafiło mi się 45 płytek, które po prostu nie działają, ale ten system nie działał tak, jak powinien. Mowa o podłączeniu sygnału bezprzewodowego przez te chińskie płytki i puszczeniu go na głowę. Tutaj wielokrotnie w ciągu nocy zauważałem błędy, opóźnienia w ruchu, niedokładność ruchu, szarpanie tego ruchu, zawieszanie się i tak dalej były po prostu na porządku dziennym. Ale i tak wykorzystuję te chińskie płytki, tylko nie do sterowania głowami, nie do sterowania rampą, a do podświetlania ścian. Tutaj stwierdziłem, że Blue DMX się nie nadaje. Mam zestaw około tam 40 świateł, które wykorzystuję do podświetlenia całej sali i największym bajerem jest update z zeszłego roku, w którym postanowiłem wszystkie sterować bezprzewodowo. Rozkładam oświetlenie dookoła całego pomieszczenia, czy tam jednego, czy dwóch, czy trzech i podpinam je pod sterownik za pomocą sygnału Wi-Fi i działają. To wszystko działa, działa nawet fajnie, oczywiście z tymi opóźnieniami, o których przed chwilą mówiłem. Jednak to, że czasami w ciągu nocy któraś tam belka na chwilkę zgaśnie, zapali się, czy też za długo świeci w stosunku do innych, bo ma jakieś opóźnienie, jest praktycznie niezauważalne. Ja, wiedząc o tym, że coś takiego może być, jestem na to wyczulony i to zauważam, natomiast dla większości osób, gdybym o tym nie powiedział, to pewnie stwierdziłby, że tak po prostu ma być. W przypadku głów, to co jest nie do przeskoczenia w przypadku belek rozstawionych dookoła sali, jest do zaakceptowania. Ogromna zaleta tych płytek to to, że można je schować do środka i nie zawadzają, nie wystają na zewnątrz. Blue DMX niestety włożony w belkę czy w para zajmuje bardzo dużo miejsca, jest takim potencjalnym miejscem, w które można wdepnąć, wleźć, coś zepsuć i tyle. Dodatkowe zasilanie nie jest potrzebne przy płytkach, o czym zaraz opowiem. Natomiast w przypadku Blue DMX-a potrzeba ładowarki od telefonu, która jest oczywiście w zestawie. Zatem tak, jeżeli chodzi o jakościowe przesyłanie sygnału, używam Blue DMX-a, koszt około 140-130 zł za taki jeden nadajnik, odbiornik, to jest właściwie zamiennie, bo co mu każemy, to będzie robił. I wysoka kultura pracy. Jeżeli masz 4 totemy plus nadajnik, to za 600-700 zł jesteś w stanie taki zestaw sobie zorganizować i bezprzewodowo przesyłać sobie w dowolnej ilości ten sygnał po Wi-Fi. Jeżeli natomiast chcesz, tak jak ja, podświetlać całą salę, to chyba najlepszym rozwiązaniem są te chińskie płytki. Pamiętaj tylko o jednym, że Blue DMX możesz podpiąć do każdego urządzenia i po prostu będzie działać, a te płytki musisz do tego urządzenia wlutować, więc jeżeli masz nowe głowy, fantastyczne i tak dalej, To musisz je rozebrać, coś tam przylutować w środku i wiadomo, że w tym momencie gwarancja mówi papa. Zatem przemyśl, czy warto to robić, czy nie lepiej jednak taki troszkę droższy zestaw, który tylko wpinasz i działa, sobie gdzieś tam wmontować, czy lepiej grzebać w środku i stracić gwarancję dla 50 zł oszczędności. Pamiętajcie, że głowy i inne nasze bajery lubią się psuć od transportu zimna, ciepła, gorąca, wstrząsów. To wszystko im szkodzi, a także nadmierna eksploatacja i dwuletnia gwarancja tutaj nie jest czymś, z czego by się nie korzystało. Dobrze, wybierzmy zatem się na rozkminienie tego tematu tych płytek. Jak to podłączyć, to każdy średnio zaawansowany szympans sobie poradzi. Dwa kabelki do 5-woltowego zasilania podłączamy w głowie, czy też w parze, czy w czym tam chcecie. I dwa kabelki podłączamy do DMX-a, plus jeszcze antenka. I to wszystko sobie chowamy do głowy i tyle. Problem jeden jest taki, że płytka ma diodę i ta dioda kolorem symbolizuje, na jakim paśmie nadaje. Możemy to zmieniać przez naciskanie przycisku. No i teraz jest niezła zabawa, żeby wmontować tę płytkę w taki sposób, żeby przewiercić odpowiednio otwór na diodę, przewiercić odpowiednio na przycisk i odpowiednio ją zamontować, żeby dało się z tego korzystać. Ja z tego zrezygnowałem. Moja płytka jest po prostu włożona do środka, przykręcona trytką do kabli i uruchomiona na stałe na jakiś program. Z jednym tylko zabezpieczeniem, a mianowicie zrobiłem sobie w obudowie każdej lampy jeden otwór i wyciągłem przez niego przycisk, który umożliwia włączenie płytki lub wyłączenie płytki, co bardzo ważne, bo w przypadku gdybyśmy się spotkali z jakimś DJ-em na drugiej sali, który też by miał taki zestaw, nie moglibyśmy się wzajemnie dogadać, co zrobić. Wystarczy, że wyłączę te płytki i skorzystam z lamp w trybie pasywnym, czyli na przykład zapalę na fioletowo i zostawię je tak na sali. Trudno, nie będzie bajeru, ale będą świecić, nie będą się zakłócać. W ten sposób to rozwiązałem. Jeżeli chcesz się bawić i te płytki tam sobie wcinać w taki sposób, żeby dało się zmieniać ten kolor, możesz to zrobić. Jeżeli chcesz zostawić na stałe, też można tak zrobić, dając sobie ten przycisk. To patent jest dokładnie opisany, rozkminiony przez Arkadiusza Augustyniaka, którego być może kojarzycie z programu Głowa z Głową z Facebooka. Polecam zajrzeć, chociaż od dawna tego kanału już nie odświeżam. Mam nadzieję, że do tego kiedyś jeszcze znajdzie czas, żeby wrócić. Jest tam dużo wiedzy na temat głów, na temat sprzętu i właśnie ten patent na temat płytek też jest dobrze opisany. Arek, jeżeli będzie mógł, to na pewno Wam pomoże. Jeżeli macie jakieś pytania techniczne do mnie, jak to tam podłączyć, to niewiele więcej niż tutaj mogę Wam powiedzieć. Jeden patent Wam jeszcze zdradzę, natomiast na temat antenek.
Jeżeli chodzi o montaż antenek, to w przypadku plastikowych świateł, plastikowych obudów świateł spokojnie możecie tę antenę zostawić w środku urządzenia i ona będzie dobrze działać. Jest na tyle mocna, że znajdzie sobie tam drogę. Jeżeli natomiast macie metalowe, czy tam stalowe, czy aluminiowe obudowy świateł, wtedy niestety musicie antenę wydostać na zewnątrz. I tu mój patent się kłania. Mam nawet jedną taką antenkę gdzieś tutaj porzuconą. Jest. Tak to wygląda. Antenka z kabelkiem od Mainframe'a, który w takim stanie przyjechał okrętem. No więc można zrobić tak. Można osadzić sobie to gniazdo wystające na zewnątrz i przykręcać za każdym razem antenki. I te antenki i tak będą Wam wystawać i denerwować Was z urządzenia. Będziecie się martwić, że ktoś o taką konstrukcję sobie prędzej czy później zahaczy. Dlatego ja zrobiłem to troszeczkę inaczej i u mnie to działa i bardzo dobrze działa. Właściwie wystarczająco dobrze, bo zadowolony jestem z tego powiedzmy w 90%. Anteny przymocowałem w ten sposób do obudowy. Dwoma trytkami, po prostu w formie płaskiej, że opierają się o obudowę i są tak po prostu przyczepione i to działa. To działa świetnie. Oczywiście kabelek, dziurka i tak dalej, podłączanie do płytki. Natomiast to wystarczy, trzeba tylko pamiętać o tym, żeby anteną kierować w stronę centrum sali, a nie w stronę ściany i wszystko będzie dobrze. Takie uproszczenie pozwala mi zaoszczędzić masę czasu na przykręcanie, odkręcanie antenek i martwienie się o to, że ktoś je urwie. Po prostu musiałby się bardzo postarać, żeby uszkodzić cokolwiek. Tyle jeżeli chodzi o Chińczyki. Jeżeli chodzi o Blue DMX, nie nadaje się do dekoracji światłem, jest za dużo zabawy. Tutaj przewagą Chińczyków jest jednak ten brak dodatkowego zasilania, szybkość zastosowania, natomiast są te pewne wady. Tutaj każde urządzenie nie ma wyboru trybu, czy nadajemy, czy odbieramy i one bardzo mocno głupieją. Jednocześnie przekazują ten sygnał, jeżeli go dostają, rozsyłają go dalej, robi się taki troszeczkę bałagan w tej sieci. Tak naprawdę jest to płytka, która nie ma żadnych atestów, nie ma żadnych zezwoleń na sprzedaż w Unii Europejskiej, ani niczego takiego. I generalnie, jeżeli będziecie mieli dużo tych belek na sali, to zauważycie, że zasięg czy sieci Wi-Fi, czy komórkowy jest bardzo ograniczony dzięki nim. Często się zdarza, że No, może ludzie nie narzekają, nie łączą jednego z drugim, ale pamiętajcie o tym, że to ma wpływ na jakość pracy sieci. Te urządzenia bardzo, bardzo mocno zakłócają sieć Wi-Fi, sieć komórkową, bo nie mają takiego czystego, fajnego sygnału. Ze Zbyszkiem z Sigmy Light Magica, który produkuje Blue DMX-a, nieraz gadałem na temat, godałem, czy tam rozmawiałem na temat tego, w jaki sposób działa to jego urządzenie, że jest lepsze. Próbował mi to wytłumaczyć, ale jakoś tak nie do końca rozumiem, o co mu chodzi w tej elektronice. Po prostu jest to zgodnie z wszystkimi normami wyprodukowane i działa tak, jak natura chciała. Jeżeli masz jakieś pytania i opinie odnośnie sprzętów do bezprzewodowej transmisji DMX-a, napisz w komentarzu, zostaw ślad po sobie, zostaw łapkę w górę, jeśli temat Ci się podobał, bo sporo takich gadżeciarskich tematów, sporo tematów związanych z DJ-ską wiedzą będzie na tym kanale, sporo informacji o kursach, szkoleniach. O, właśnie, zapomniałem powiedzieć, 25 kwietnia 2021 roku spotykamy się po raz pierwszy na szkoleniach nowej jakości rozrywki, które odbędą się w internecie. Także zapraszam Cię serdecznie, szczegóły oczywiście pod tym filmem. A na razie dziękuję za obejrzenie. Trzymaj się i piona.